Sponsorem programu jest Orlen.
Igrzyska Olimpijskie w Tokio były twoimi pierwszymi debiutanckimi.
Tak.
Wróciłaś z nich z dwoma medalami, złotym i srebrnym. E, będziecie bronić tytułu mistrzowskiego w sztafecie cztery razy czterysta mieszanej, wicemistrzostwa olimpijskiego w sztafecie żeńskiej cztery razy czterysta, plus jesteś wicemistrzynią świata indywidualnie. Czy ty lecisz do Paryża po trzy medale?
No super by było, <laughs> naprawdę super by było. Wiem, że to będzie bardzo trudne, no nie powiem, że prawie niemożliwe, ale na pewno bardzo trudne. Ale wierzę w to, że, że jakiś medal będzie. Nie wiem, nie wiem. No, mi też ciężko mówić tutaj na pewno za sztafety, bo no, też nie mogę mówić, odpowiadać za formę innych. Ale głęboko wierzę w to, że będzie bardzo dobrze, bo myślę, że przed Tokio też niekoniecznie ludzie na nas stawiali i też może niekoniecznie my sami na siebie stawialiśmy. Wydaje mi się, że w damskiej sztafecie no, byłyśmy tutaj faworytkami do medalu, ale w miksie wydaje mi się, że nikt na nas nie stawiał i to była duża niespodzianka, ale tam się wydarzyło coś niespodziewanego. <laughs> Nie, bo naprawdę nie wiem, jak to wyjaśnić, ale wszyscy tam byli w doskonałej po prostu formie i wydaje mi się, że wcześniej nawet Mistrzostwa Polski wcale na to nie wskazywały, bo tam nie było nie wiadomo jakich wyników, jeżeli by prześledzić i u chłopaków, i u dziewczyn na czterysta, a potem naprawdę wszyscy mieli super formę w tym Tokio, osiągali niesamowite wyniki, więc wierzę w to, że po prostu teraz będzie tak samo, że to jest jakaś magia igrzysk i, i znowu wydarzy się podobna historia. A jeżeli chodzi o mnie indywidualnie, no to na pewno nastawiam się na bardzo dobry wynik, czy na medal, nie wiem, ciężko to określić. Nie wiem nawet, kto będzie startował na czterysta, bo tak jak widzisz, Amerykanka prowadziła w tym roku na listach światowych, a na Mistrzostwach Świata wcale nie pojechała, więc nie wiem, kto będzie tam startował. No ja będę robiła wszystko, żeby być po prostu w jak najlepszej formie tam i jak najlepiej się zaprezentować.
Sponsorem programu był Orlen.